Dzień dobry. To kolejny odcinek Salespresso dla menadżerów. Uwaga, nie tylko dla menadżerów, w którym moim gościem jest Tina Sobocińska, a rozmawiamy w temacie pracy hybrydowej, no jakże takim na czasie temacie w dniu dzisiejszym, w obecnych czasach wręcz tak. To, na co warto zwrócić uwagę, to powiedzieliśmy w poprzednim odcinku, prawda, że warto testować, jaki model pracy hybrydowej jest najlepszy w moim zespole i w mojej organizacji. Natomiast też zaczęliśmy troszkę mówić o wyzwaniach. Prawda? I chciałbym zadać Ci dwa pytania. Jedno, jakie to wyzwania są i jakie, nie wiem, konsultant, doradca, który się na tym zna, mógłby dać jako takie dobre rady menadżerom do wprowadzania.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jakie są wyzwania? Wyzwań jest kilka.
Mhm.
Pierwsze wyzwanie to jest efektywność nowego modelu pracy, bo tego się uczymy.
Mhm.
I tutaj możemy mówić przede wszystkim o tym, jak w organizacji wprowadzić takie nowe zasady.
Mhm.
I widzę, że firmy sobie radzą z tym na takim bardzo też praktycznym poziomie, na przykład organizacji komunikacji, organizacji spotkań.
Mhm.
Czyli na przykład na poziomie firmy umawiamy się, że pracując hybrydowo będziemy dbać o większą efektywność spotkań, skracając te spotkania, ale dbając o ich jakość.
Przepraszam, że ci przerwę, ale właśnie tak uderzyłaś w czuły punkt, bo znów na podstawie rozmów, które mam, to może to jest mylne wrażenie, ale mnie się wydaje, że duża część firm po prostu przeniosła tą kulturę spotkań takich właśnie codziennych, normalnych, długotrwających z jednego przechodzenia na drugie do online. I to jest jakby jeszcze bardziej nieefektywne.
Taki był rzeczywiście obraz w pierwszych miesiącach pracy zdalnej.
Aha.
Byliśmy zaskoczeni tym. Pandemia wymusiła od nas pracę zdalną, uczyliśmy się jej, więc faktycznie jakby na zasadzie przetrwania przenieśliśmy praktyki z tego, co robiliśmy wcześniej.
Mhm. Zachowania nasze takie. Aha.
Wręcz tych spotkań mieliśmy jeszcze więcej, bo nie tylko dbaliśmy o to, żeby zabezpieczyć ten business as usual, ale w sytuacji kryzysu pandemii jeszcze szukaliśmy nowych rozwiązań na te trudne czasy.
Mhm.
Więc mieliśmy bardzo dużo spotkań. Teraz wiele organizacji, z którymi współpracuję, mają taki moment zatrzymania, refleksji, który uważam, że jest bardzo ważny i bardzo potrzebny, żebyśmy zastanowili się, jak możemy zapanować nad tą masą spotkań, które w dużej mierze są nieefektywne.
Mhm. No właśnie.
Jesteśmy przemęczeni i badania rynkowe też wskazują, że to zmęczenie się nasila. Więc jeżeli się nie zatrzymamy, to możemy mieć taki efekt, że bardzo dużo takich pustych taczek przewozimy w naszej codziennej pracy.
Mhm.
To zagraża wypaleniem, oczywiście rotacją, nie tylko na poziomach operacyjnych, ale też rosnącą rotacją na stanowiskach menedżerskich.
Już przed pandemią była taka idea, żeby nie spotykać się w sprawie, tylko na efekt, prawda?
Więc tak.
<laughs>
I teraz rzeczywiście to jest ten moment, kiedy możemy sobie to trochę wyczyścić i uporządkować w organizacjach.
Mhm.
Są takie firmy, które umawiają się na pewne nowe standardy spotkań, nowe standardy komunikacji i ja jestem zwolenniczką upraszczania rzeczywistości.
Mhm.
I przykładem na takie upraszczanie jest umówienie się na 6-7 nowych zasad, które wszyscy stosujemy i dbamy o to, żeby one nam pomagały jeszcze lepiej pracować. A wielu pracowników mówi, że chce pracować inaczej, tak? Że to jest rzeczywiście w tej chwili bardzo ważny element takiego naszego kontraktu z firmą.
Mhm.
Więc przykładem tego lepszego pracowania, lepszych standardów jest właśnie to, żebyśmy dbali o jakość spotkań, ograniczając ich ilość. Czyli przykład 50-minutowych spotkań czy 25-minutowych spotkań, które są dobrze zorganizowane, na które każda osoba, która przygotowuje takie spotkania, zaprasza tylko niezbędnych uczestników.
Mhm.
I tutaj podstawowe pytanie, jaką rolę będzie miał ten uczestnik, to jest pytanie lidera takiego spotkania.
Mhm.
Jaka jest agenda, po co to spotkanie organizuję, z czym chcę, żeby wyszli uczestnicy, z czym ja chcę wyjść z tego spotkania.
Świadomość taka menedżerska, prawda? Mhm.
Więc wracamy trochę do podstaw, ale te podstawy są bardzo ważne, bo dzięki temu, jeżeli wejdziemy w ten rytm 50-minutowych czy 25-minutowych spotkań, to będziemy mieć więcej oddechu na to, żeby nawet mentalnie przestawić się między jednym a drugim spotkaniem na inny temat, żeby zadbać o swoje potrzeby fizjologiczne.
Mhm. Mhm.
Przecież też uświadomiliśmy sobie, że nawet picie 2 litrów napoju w ciągu jednego dnia pracy jest podstawą do tego, żeby nasze organizmy dobrze funkcjonowały.
No tak. Mhm. Tak jest.
Więc tutaj możemy zadbać o takie bardzo podstawowe nasze potrzeby i dzięki temu, jeżeli zbierzemy te krótkie przerwy na to, żeby się przestawić na inny temat mentalnie, żeby trochę odsapnąć, odpocząć między spotkaniami, to też być może w jakiejś skali wygospodarujemy sobie czas na pracę głęboką.
Mhm. Mhm. Mhm.
Praca głęboka jest takim nowym odkryciem z czasów pracy zdalnej i teraz pracy hybrydowej, czyli praca, kiedy możemy się skupić.
A to pierwszy słyszę. Aha.
To nam przyniosły nasze doświadczenia pracy w domu, gdzie nie mamy aż tylu bodźców, jakie mamy często w biurze.
Mhm.
I praca głęboka to jest po prostu praca wtedy, kiedy coś planujemy, kiedy pracujemy koncepcyjnie, pracujemy analitycznie, kiedy przygotowujemy raport, kiedy robimy jakieś plany do przodu naszych różnych aktywności.
Mhm. Nic nam nie zaburza tej pracy.
Nic nam nie zaburza i taka praca głęboka jest naprawdę szalenie efektywna.
Mhm.
Więc to, co nam daje praca hybrydowa jako nowy model, styl pracy, to jest oduczenie się multitaskingu, czyli oduczenie się tego, że jestem na spotkaniu, jednocześnie wysyłam maila, jednocześnie sprawdzam jakiś raport i robię wszystko nieefektywnie. To jest to, czego się powinniśmy oduczać, a nauczenie się pracy głębokiej, kiedy rezerwujemy sobie czas i takie organizacje, które też rozumieją potrzebę pracy koncepcyjnej, pracy głębokiej, podnoszą swoją efektywność.
Mhm.
Więc wracając do tych umówionych standardów na poziomie firmy, też znam organizacje, które na przykład mówią: OK, Zgadzamy się na to, żeby w pewnych porach w ciągu dnia nie organizować spotkań i to jest taki czas na pracę własną, na pracę głęboką.
Mhm. Mhm.
Ale to znowu musimy dostosować do organizacji, do jej profilu, do jej specyfiki, bo jeżeli mamy klientów, którzy cały czas oczekują od nas interakcji, to też nie możemy powiedzieć klientom, że my teraz mamy pracę głęboką, w związku z tym nie zajmiemy się sprawą klienta.
No tak, oczywiście. Trzeba prowadzić styl południowy, w sensie mamy siestę.
Dokładnie. Więc dlatego też te standardy, które mogą dotyczyć efektywności całej organizacji, powinny być specyficzne dla danej firmy.
<laughs> Mhm.
Tutaj też nie ma jednej złotej recepty, ale przykłady, które obserwuję w różnych firmach, mogą być inspiracją dla wielu organizacji, żeby od tego przynajmniej zacząć.
Aha. Aha. Dobra, fajnie, bo to z tego taka super fajna rada pod tytułem wprowadź nowe zasady, głównie jeżeli chodzi o sposób komunikacji czy organizacji tej komunikacji w firmie. Później obserwuj, jak ludzie się zmieniają. To jest jedna rada, ale też druga, którą bardzo lubię, w sensie zadbaj o swoją energię. Przejdź z tego multitaskingu do efektywnej pracy nad jednym tematem, krótka przerwa i przejście na drugi temat. Powiedz mi jeszcze, no bo też doradzasz, prawda, konsultujesz tego typu zmiany w różnych firmach. Jakie jeszcze elementy warto by zwrócić uwagę z takiego menedżerskiego punktu widzenia?
Jednym z największych wyzwań dzisiaj jest powrót do biur.
Mhm.
W wielu organizacjach pracownicy mają opór przed tym, żeby powracać do biur i tutaj często pojawiają się takie pytania, co zrobić w takim razie, żeby ich zachęcić.
Mhm.
Jednym ze sposobów jest to, żeby właśnie przede wszystkim włączyć liderów. Lider ma największy wpływ, menedżer ma największy wpływ na swój zespół.
Mhm.
W związku z tym, jeżeli lider zbierze zespół i porozmawia o tym, jak zbudować nowy sens, nowe doświadczenie, gdzie jest miejsce na pracę zdalną i jest miejsce na pracę w biurze, co my w tym biurze będziemy razem robić, na co się umawiamy.
Mhm.
Nawet zadbanie o takie proste zasady, jak jeżeli jesteśmy w biurze, umawiamy się na przykład, że we wtorki spotykamy się w biurze całym zespołem, to zjedzmy razem lunch, zjedzmy razem posiłek, zróbmy coś wspólnie, coś razem, zróbmy spotkanie operacyjne razem, żeby mieć te interakcje i żeby zobaczyć się, a nie tylko przyjść do biura i ominąć się.
Mhm. Ten czas w biurze trzeba dobrze, dobrze zaplanować, tak?
Dokładnie. Więc to nowe why, po co my mamy przychodzić do biura, jest jednym z największych wyzwań i tutaj jest mnóstwo różnych możliwości, ale też bardzo często jak dotykamy tego tematu, to wchodzimy głębiej, co organizacja do tej pory zrobiła, żeby przestawić się na nowy model pracy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakie jest też podejście menedżerów. Bardzo dużo jest jeszcze oporów w naszych firmach od poziomu menedżerów w zarządach.
Mhm.
Nie wszyscy popierają taki model pracy, nie wszyscy wierzą w to, że ten model pracy długoterminowo może się sprawdzić, a jednocześnie widzimy we wszystkich badaniach, zarówno wewnętrznych, gdzie pracownicy wyjątkowo licznie uczestniczą w badaniach, które niosą ze sobą pytania o preferencje, potrzeby w zakresie stylu pracy.
Mhm.
Ten udział w tych badaniach jest rekordowy, ale też widzimy w zewnętrznych badaniach, że Polacy pokochali pracę zdalną. I dzisiaj najważniejszym pytaniem rekrutacyjnym w tych firmach, gdzie można pracować też w jakimś stopniu zdalnie, jest pytanie, czy jest praca hybrydowa. Więc rekruterzy są na takie pytania przygotowani i pytanie, czy jeżeli jestem liderem zespołu i mój zespół może pracować hybrydowo, to jakie jest moje nastawienie do tej pracy? Czy ja to robię dlatego, że firma ma teraz taki trend i wiem, że bez tego nie zrekrutuję nowych talentów? Czy ja w to wierzę i rzeczywiście uczę się tego nowego stylu, ufam ludziom i po prostu zaczynam też w inny sposób z nimi pracować. Więc to jest też taki dobry punkt wyjściowy, a potem się otwiera cała paleta różnych wyzwań, które dotykają też i najczęściej wracają również do samych liderów.
No więc właśnie, <laughs> Aha, to dobrze, że o tym powiedziałaś, bo rzeczywiście teraz jest tak, że my jako pracownicy oczekujemy dużej elastyczności, wręcz właśnie tych różnych modeli pracy hybrydowej, czy dużej ilości czasu spędzonego w pracy, ale w domu przy okazji. Prawda? Natomiast z drugiej strony pojawia się takie wyzwanie duże menedżerskie, bo gdzieś z tyłu głowy pojawia się myśl, ale czy oni pracują, czy siedzą w łóżku, prawda? No i chciałbym, żebyśmy o tym za chwilę sobie porozmawiali w naszym kolejnym odcinku. Dobra?
Dobrze?
Także wielkie dzięki za dzisiaj. Trochę dzisiaj było o wyzwaniach pracy hybrydowej, o tym, jakie dobre rady Tina ma dla menadżerów. A w następnym odcinku porozmawiamy właśnie o tym, co zrobić, jak sprawdzić albo jak nie sprawdzać, czy nasi pracownicy rzeczywiście pracują na tej hybrydzie. Wielkie dzięki za dziś.
Dziękuję bardzo.